Witajcie kochani, dzisiaj przedstawię Wam makijaż. Tutaj mam już nałożony na buzię krem nawilżająco-matujący z czego? Z Ziaji, plus 25. Jak widzicie, nie patrzcie na moje włosy, dopiero jestem umówiona do fryzjera, więc na pewno posypią się komentarze, że wyglądam jak półtyłka za krzaka. Tutaj używam podkładu z Evelina. Taki sobie jest ten podkład, powiem Wam. Kiedyś już go Wam pokazywałam. Pierwszy raz nagrywam filmik z takim podkładem głosu, więc nie wiem, jak to wyjdzie. No ale zobaczymy. No więc tak, więc jedziemy, nakładamy. Tutaj pod oczami też go nakładam. Ten podkład jest dość, dość kryjący. Myślałam, że wzięłam sobie za jasny odcień, ale chyba nie jest źle. Więc nakładamy go na całą buzię. O, przepraszam Was bardzo. Telefon. Więc tak, nakładamy go na całą buźkę. Tu przyklepujemy nosek, oczka. I tak, potańczymy sobie trochę. Dziwnie się tak nagrywa, jak nie mówi się do Was, ale jakoś to poszło, jak tutaj widzicie. Fryzurka nie jest wyjściowa. Tutaj korektor pod oczy z Oriflame, który jest naprawdę na takim wykończeniu, że chyba już nic bardziej go wykończyć nie może. I pod oczy, tutaj próbowałam go wycisnąć. I pod oczy, bardzo proszę. Może mogę powiedzieć, że jest taki sobie. Tak, tutaj. Ok. Zaraz zobaczymy, co tam wygrzebię. Teraz chyba wygrzebię. O, puder. Ten puder dostałam, on jest w pudełku z Essence, ale tu jest ten podkład, coś tam banana. Mama mi go wysłała. O, oczywiście kot na drugim planie, no bo jakby inaczej. Zawsze się pokazuje, jak tylko włączam kamerę. Tutaj lekko przypudrujemy się. Ok. No, delikatna to ja nie jestem, ale krzywdy sobie nie zrobiłam. Kot chodzi oczywiście tam i z powrotem. Widzicie go teraz w szybie.
Z tyłu widzicie Milagros, która je płatki. Teraz z Mua paletka, ta jedynka, dwójki, no nie uwierzycie, ale dalej nie ruszyłam. Dalej jest mi jej szkoda. Tutaj pędzelki, ten puchaty z Oriflame, Essence i chyba z Be Beauty są te dwa pędzelki. Tutaj będziemy używać tego cienia, który jest na wykończeniu prawie. Już sięgnął dna. Na wykończeniu jest ten jasny, taki już całkiem wykończony. I tutaj oczywiście nie umiałam się ustawić, bo lusterko miałam przed sobą i za bardzo nie umiałam się ustawić. Ale mam nadzieję, że jakoś to będzie. Nie będzie źle. O, tutaj, prawda, z tyłu przyszła Milagros, która zjadła płatki i przyszła pokazać miskę pustą. I poszła z miską. Dobrze. A jak widzicie, tutaj robię sobie załamanie. Tutaj teraz rozcieramy tym pędzelkiem z Oriflame. I muszę Wam powiedzieć, że pędzelek jest całkiem ok, tylko ostatnio rączka mi się oddzieliła od góry, jak prałam. No i niestety musiałam go skleić, ale wszystko jest ok, na niczym nie ucierpiał, że go kleiłam. Tutaj w kącik zewnętrzny też dokładam tego brązowego cienia. O tak. Jeszcze trochę poprawimy załamanie. Myślę, że na razie tyle zatrzymam. Kochani, resztę chyba uzupełnię muzyką, bo chyba moje gadanie przez 12 minut nikogo <laughs> nie zainteresuje. Tutaj postaram się, żeby nie wychodzić zbytnio z kadru i wszystko wam pokazywać. Mam nadzieję, że makijaż Wam się spodoba. Jest to mój taki naturalny makijaż, który wykonuję praktycznie dziennie. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Miłego oglądania i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!